Dobra, wracamy do tory.
<laughs> No tak, przecież my tutaj nie musieliśmy być, tak?
No tak, to jest kompletnie opcjonalne.
Jary, jary, da.
Ech, nawet nie chcę wiedzieć, ile czasu siedzimy. O, ale to dopiero pół godziny.
What?
No pół godziny nam tam zajęło.
O stary.
Co to jest?
Up.
Właściwie to czy on nie miał unlockerów jakiś?
Miał? O mój Boże.
Nie mogę mieć więcej. Jeden.
Pieniądze.
Ślijcie pieniądze. Cześć, Tada. Okej, Tada. Z mojej strony to tyle. No to mów, jaki jest sekret Choda? A, no dobra. Wiesz, że Chod jest znany na całym świecie, prawda? To wszyscy mówią, że jest geniuszem i w ogóle. Jasne, wiem. Tak naprawdę to tylko gra. Gra. Co masz na myśli? 10 godzin dziennie.
5 posiłków dziennie.
Jak to było? 10 kilometrów, 100 pompek.
<laughs> Punch!
A potem będę wszystkich bił jednym punchem.
<laughs> Punch za punchem. Kaspar, czy to ty?
10 godzin? O czym mówisz? Ty czasu Chod spędza na treningu każdego dnia. Myślałem, że był tak silny, że nie musi trenować. On tylko chce, żeby ludzie tak myśleli. Jest tak silny jak jest. Z pewnego powodu. Trenował tak każdego dnia od lat. Żartujesz. Chod jest tak dobry, ponieważ trenował tak bardzo. A i tak dostaje od nas w dupę co grę.
Halo?
Naprawdę, nieźle mu się udawało utrzymywać to w tajemnicy. Ano, to jest naprawdę zdumiewające. Trenował tak bardzo, a mimo to jakoś się z tym krył. Wkłada w to więcej wysiłku niż ktokolwiek. Jego intuicja w walce i techniki kustomizacji są naturalne. Jezu, też muszę więcej trenować. Nie mogę przegrać Chodem. Ech.
In Before Land 20 godzin dziennie.
20 km, 200 pompek.
<laughs> Tak. I dwie pięści. Oh wait, coś tu nie gra.
<laughs> I know, right?
Punch Man.
Pół punch?
Pół punch. Len odciął sobie dwa palce, aby zostać pół punchmanem.
2,5 palca.
2,5. Czyli że nie może pokazywać środkowego palca.
A co jeżeli odciął sobie inne palce? Middle finger man.
One palc man. <laughs>
Wiesz, gdyś się mnie zapytał o to, co sądzę o geniuszach, powiedziałbym, że to są detektyw Len. Co ty gadasz? Nie jestem taki dobry. A, jasne, jasne. A, dobra, dobra, trochę przesadziłem. Tak jak, tyle wiem o czodzie. A, to dla ciebie. Za pomoc. Dostaliśmy folder drugi. Dzięki, Len. Pozdrów ode mnie swoją mamę. Będę w Density przez jakiś czas, więc będę się kontaktował. Jasne. No wracajmy do Mega Man. Jasne, no dobra. A teraz zobaczmy, jak beznadziejny jest to folder.
Ratony, Zapringi, Ice Wave'y, mini boomery.
Ratony, zetringi, ice.
Custom Sword.
Ej, to są mini bombki. I w dodatku możemy je... Wiesz, mnie tam cieszy to tyle, że możemy stąd dosłownie powyjmować rzeczy. Więc wszystko, co tutaj jest, jest praktycznie nasze w tej chwili. Nie będę narzekał na parę darmowych chipów. Zwłaszcza w jakichś konkretnych kodach. Wracajmy do domu. Bo chyba to nam pozostało. Zawsze mogę jeszcze sprawdzić, co u Higsby'ego. Na pewno ma parę rzeczy, które mogę kupić.
Tak? Well, Anubis! Stary.
Mam kasę. Mam kasę!
O Jezu. Wyprzedany. Higsby się sprzedał.
Już nie robię filmików z pasji.
O mój Boże.
To są słabsze wersje tych chipów, które wcześniej dostaliśmy z naszej loterii, z tego wprowadzacza numerów. Miny są przydatne na poszczególnych przeciwników. No, dużo zdają, ale przeciwnik musi w nie wejść, więc to nie do końca jest tak efektywne, jakbyśmy chcieli. Zwłaszcza, że stawiają się kompletnie osobą na stronie przeciwnika. Anubis nie jest przydatny w pewnym stopniu. A tych wszystkich chipów możemy używać tylko... Z tego co pamiętam, możemy ich używać tylko wtedy, kiedy mamy odpowiedni styl.
No.
Więc na nas praktycznie jest tylko Waterline, gdzie wcześniej mieliśmy też Geyser, bodajże. Nie, to nie był Geyser, tylko... Jak to się zwało? Fountain, tak. No dobra. A czy coś jeszcze ważnego mam do zrobienia? Iść w kimę.
Czas na najlepszą noc mojego życia.
Definitywnie.
Ten, pobudka, to już rano. Jeżeli nie wstaniesz, spóźnimy się. Jakie spóźnimy się, mam wakacje. Żartowałem.
O, jak ciężko jest być... Ja pierdolę, no zabiję go!
Co nie? Jak ciężko jest być uczniem podstawówki.
Boże, Leni Hikari.
A, pewnie znowu będziesz ostatni w klasie. A cicho bądź. A, pośpieszmy się. Jasne. No, rzeczywiście po drodze nikogo nie ma. A no. No kurczę, toś to jej.
Cóż, wróciłam. Musieliście za mną tęsknić. Ale nie martwcie się. Wracam, jestem lepsza niż zawsze.
Nie świecisz się aż tak bardzo.
O mój Boże. Więc czemu nie ma tu Dexa, żeby powiedzieć mi, jak bardzo mu brakowało mojej obecności?
Dobre pytanie. A no, nie ma Dexa.
Len, jesteś... Ledwo co zdążyłeś. Powinieneś się wcześniej budzić.
Nie, daj spokój.
Jak o tym pomyślę, to Dexa też tu nie ma. <laughs>
Coś naprawdę jest tu innego.
Nie.
Czemu nie ma Dexa?
Ledwo co zdążyłeś, Len. Niemal ustanowiłeś nowy rekord spóźnialstwa.
No nieźle.
I mean, on zdążył, więc...
Nie ma nauczyłem, więc zdążyłem. A, Dex naprawdę się spóźnia. Znowu zaspał, czy co? Boże, wszyscy zaspiają. Dobra. Dzień dobry.
Zapomniałem się nauczyć. O mój Boże, co ja zrobię?
No kurczę, koło jutra ja się nie uczyłem.
Oj, przestań!
Dzień dobry.
<laughs>
Czy oglądałeś Casket Kids ostatniej nocy? Nie, szkoda, był to wspaniały odcinek. Najwyraźniej musieliśmy się ze wszystkimi przywitać, żeby nauczycielka przyszła.
O. Dzień dobry wszystkim. Zacznijmy dzisiejszą lekcję.
Chciałbym mieć takie małe klasy, po 9 osób. Tak wciąż na niej nie ma. Robi sobie wolneczki, tyle.
Proszę pani, gdzie jest Dex? Będzie dzisiaj?
Cóż, Dex jest... Czy coś jest nie tak z Dexem, pani Mari?
Coś stało, pani Marii?
Właściwie Dex poprosił mnie, żeby nikomu nie mówiła.
Ale...
Ale od dzisiaj będzie on... Cóż, przeniesie się do nowej szkoły.
Słucham?
Żartuję za pani! Nigdy nam czegoś takiego nie powiedział. Powiedział, że rozklejanie się nie jest jego stylu.
Co on sobie myślał? Powinienem powiedzieć coś tak ważnego. Może jeszcze mamy czas. Pospieszmy się do domu Dexa. Jasne. Uciekaj z lekcji.
Len!
Dobry pomysł.
Jare, jare.
No, po co chodzić na zajęcia? Można iść się wmawiać swojemu znajomemu, że nie, nie spierdalaj z naszej szkoły. To gdzie był jego dom? To był jego dom. Ha, jeszcze tyle nie zapomniałem.
To był jego dom.
Drzwi są zamknięte! Spóźniliśmy się. Co sobie myślałeś, Dex? Przeprowadza się bez powiadomienia. Której? Ten. Czy tak będzie w Megamanie? Po prostu sobie odejdzie? Nie zobaczymy już go? Nie mów tego. Oczywiście, że go kiedyś zobaczymy. Nie możesz się tym przygnębiać. Ach, wracajmy do szkoły. Jasne.
O.
Ten, co tu robisz? Dex? Czemu? Czemu chciałeś nas opuścić bez powiedzenia nam? Co sobie myślałeś? Jesteśmy przyjaciółmi, Dex!
What were they thinking?
Ten, wybacz. Próbowałem wam powiedzieć, ale kiedy byliśmy razem, nie przychodziło mi to przed gardło.
Czemu wy tacy smutni jesteście? Nie ma co płakać. Pokażmy Dexowi naszą wdzięczność. I takie obrzucanie jajem albo pomidorem.
Jaj, M?
Jajem! O!
Jaj. Mail. Wszyscy!
Przepraszam, Dex. Wiem, że obiecałem, że będę cicho, ale jestem nauczycielką, nie można mi ufać.
<laughs> Jak zawsze.
Zajmuj się sobą dobrze w Nestopii.
Na stopie.
<laughs>
Śnif, śnif, śnif.
Niech się pani nie rozkleje, pani Marii. Dajmy Dexowi wesołe pożegnanie. Użyję mojego prywatnego odrzutowca, by cię odwiedzić, Dex. I mailujmy do siebie, okej?
Mail ujmy.
Pozdrów ode mnie Chisa, o!
Mail ujmy. A, nie powinienem. Będziemy tęsknić, Dex.
Powodzenia w twojej nowej szkole!
Zostaw tą klasę w moich rękach. Możemy spotkać się w cyberświecie. To prawie jak Sao.
Ci uzależniony od internetu.
Mówię, to prawie jak Sao.
Te. Nie mogę sobie przyjaciół prawdziwych znaleźć, tylko będą po internetach. Ja pierdzielę. Ja widzę takiego gadania. Wróć i nas odwiedź.
Jasne! Przyjrzyjcie się uważnie, ponieważ zostanę najlepszym battlerem w całej Netopii. A to dobre. Len, zobaczymy się na następnych finałach N1 Grand Prix. Jasne, też tam będę. Not. Na razie. Dzięki za wszystko. Żegnajcie.
Przyjaciele.
Adios. <clears throat> Habla español. Dex naprawdę odszedł. Nie mieliśmy okazji porozmawiać zbytnio. Wszystko w porządku? Len?
Six Dotman.
Czy to wygląda jak twarz człowieka, z którym wszystko jest w porządku?
<laughs>
Len? Mega Man? Musimy ćwiczyć, żeby nie przegrać z Dexem. Trzeba ćwiczyć, what? Jasne. Nie wiem, dla mnie to jest takie... You what? Tego samego dnia, po szkole. To co dzisiaj robimy, Mega Man?
To co zawsze.
Będziemy podbijać świat.
Cyberświat.
Nie wiem. Bez Dexa jest tak nudno.
Bo tak często...
Bo tyle rzeczy robiliśmy z Dexem.
Właśnie chciałem powiedzieć, że tak często z Dexem ten.
Ja zawsze miał czas, żeby z nami gdzieś pójść. Bebop.
Bebop?
O, to mail. Śmiesznie, bo gdyby było Dexa.
A, mama, ten chłopak ze szpitala.
O! Mamoru ten sieć.
A, cytując... Dzięki za tam spotkanie, wpadnij jeszcze kiedyś, okej? Okej, chodźmy do szpitala. Brzmi jak plan, chodźmy. Idziemy się leczyć na głowę.
Na nas już za późno.
Mów za siebie.
Mówię za siebie.
To dlaczego mówisz nas?
Mówię za siebie.
To.
I tych pozostałych siebie.
Przepraszam.
Ja też. Nie powinienem.
Wiem. Czyli to było trzecie? Nie, to nie było trzecie, to zdecydowanie nie było trzecie. A propos.
Len Pięter trzeci.
A propos. Akurat ktoś zaczął w coś grać na Steamie? No kurczę. Cóż za zbieg okoliczności. To nie tutaj. To tutaj. Znowu go nie ma. Ech. Może będą wiedzieli na dole, gdzie jest. Nie, before znowu go nie ma. Znowu uciekł.
Szukasz Mamoru? Chyba uciekł. Znaczy się wyszedł na zewnątrz.
Klasyka gatunku? Czego ja się właściwie Nie, to nie. Naprawdę, czasami mam wrażenie, że mogli po prostu być w stanie, nie wiem, zejść. Tak naprawdę nie jest aż tak samo.
A no. Może po prostu nie zeskoczyć, złamać nogę i iść samemu do szpitala?
Czołem, dzieciaku!
L4 na jakiś miesiąc, dwa?
Przyszedłeś. Jak się czujesz? A, wszystko w porządku. Co sądzisz? Ładną mam dzisiaj pogodę, czy nie? Najlepszy temat do rozmów.
O.
Jak nie wiesz, o czym porozmawiać, porozmawiajmy o pogodzie. A, zawsze przychodzę tutaj, kiedy czuję się trochę lepiej.
Zawsze przychodzę tutaj, kiedy czuję studnię.
Kiedy co czuję?
Studnię.
Czemu studnie?
I'm feeling well.
A!
<laughs>
Tak. Studnia, studnia, studnia. A, widać ten horyzont. Widziałem ten widok, odkąd miałem 3 lata. Odkąd miałeś 3 lata? To znaczy... Tak, byłem w szpitalu przez ten cały czas. Mówię, że mam problemy z sercem. Jak się określili to mianem HBD?
HBO.
Heartbreak Disease.
Nigdy nie byłem w szkole, nie mam przyjaciół. Tylko ja, ocean. Pomaga mi zapomnieć o problemach. O czym ty mówisz? Masz przyjaciela tutaj. Nie musisz być sam. To nie trwało długo.
Papyrus, czy to ty?
Lan, dzięki. Spoko. Hej, Mamorów. Jest jakiś chip, którego chcesz? Hmm? Chip? Który chcę?
Aura życia, gwiazdka!
Plus.
No dobrze, niech będzie Forte Anomalii.
Nie, Sewik. Aura F.
<laughs> Ten chip, którego nie ma?
I know, right?
Aura F.
Chciałbym móc dostać ten chip, o którym wszyscy ostatnio mówili. Nazywa się Ice Ball M, ale jest strasznie rzadki.
Tak jak każdy rzadki chip, który znajdziemy w pierwszym lepszym random encounterze albo sklepie?
Byłbym bardzo szczęśliwy, gdybym mógł chociaż się mu przyjrzeć. No problemu, idę go zdobyć. Będzie to symbol naszej wspaniałej przyjaźni. Naprawdę? Dobra, obiecujesz? Hippie, hippie.
Jezu Chryste.
<coughs> A gruźlica, pomóż się! Mam wszystko w porządku?
To jest twarz człowieka, z którym wszystko jest w porządku?
Jeszcze ten cień na oczach, tak jak wiesz, czasami w anime, że jeżeli ktoś zaraz wybuchnie jakimś szałem, taki cień na oczach, że tych oczu w ogóle nie widać.
No i jeszcze przydałby się SFX z JoJo.
No. Spokojnie, Mamoru. Spokojnie, uspokój ciało, głębokie oddechy.
Luke, I am your father.
Czuję się trochę lepiej.
Dark side and the light.
Pospiesz się i wezwij jakiegoś lekarza. Szybko, zanim będzie miał kolejny atak. Jasne, jasne. Megamanie, skąd ty o tym wiesz? Bo też przez to przychodziłem. God damn.
God damn!
Zaatakował go wirus.
Znaczy taka bakteria z DNA.
Lis.
Forszanie, nie zawodź mnie.
Co? Masz na myśli? Tak. HBD zabrało moje życie jako hub. Ła, spoilery, spoilery! Było o tym wcześniej mówione.
Nie chyba?
Ba, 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 spoilery z BN1, BN2. Mega Man jest bratem Lena, który kiedyś dawno, dawno temu umarł na zawał serca, jak widać. I tutaj nawet mogę to mówić, nie żartując sobie, takie cały czas śmieszkuję. Potem został zamieniony w Net Navigatora, którego teraz ma N.
W ogóle to jest powód, dlaczego Wigiusza nie ma. Przecież on to sam przepowiadał Wizards and Warriors.
What?
Albo na zawał, albo na atak serca. Jedno z dwojga.
Boże. Czemu ludziom źle życzysz?
Nie życzę mu źle, ja życzę, żebyśmy jeszcze zagrali jakąś serię z Sonika.
Nie mam czasu, Len. Chodźmy po doktora. A, jasne, jasne. Lekarza, lekarza! Chłopak cierpi, a wy tu siedzicie i patrzycie.
Erek! Erek!
Lekarz!
Co? Mamoru miał atak? O mój Boże, szybko! Doktor Mamoru jest... Tak, chyba jest na trzecim piętrze! Tylko on może się zająć chorobą, którą ma Mamoru. HBD!
Bo like how... Dobra. DP.
Może najlepsi lekarze na trzecim piętrze, jak bardzo Mamoru zaraz wykituje.
I co, pewnie to ty? A, to jest to? To! Mam miodek! O mój Boże! Zaraz będę! Apteczką pierwszej pomocy! W końcu, jak wszyscy wiemy, w apteczce są dokładnie leki na tą rzadką, niewyjaśnioną chorobę.
Tak.
Poddaję się.
Ale i tak idź przodem.
Idź i zobacz, czy wszystko okej.
Wow.